Tenar, które następują, opierają się na prawdziwych zdarzeniach i zostały zebrane w wyniku wywiadów przeprowadzonych przez jednostkę pięćset dwadzieścia dwa oraz Tensonski. Niektóre imiona i identyfikujące szczegóły zostały zmodyfikowane, aby zachować prywatność osób zaangażowanych. Te historie zawierają niepokojące treści. Zaleca się ostrożność publiczności. Tenar, które następują, opierają się na prawdziwych zdarzeniach i zostały zebrane w wyniku wywiadów przeprowadzonych przez jednostkę pięćset dwadzieścia dwa oraz Tensonski. Niektóre imiona i identyfikujące szczegóły zostały zmodyfikowane, aby zachować prywatność osób zaangażowanych. Te historie zawierają niepokojące treści. Zaleca się ostrożność publiczności. To nie jest zwykła opowieść o horrorze, w której wydarzyło mi się coś niewytłumaczalnego lub przerażającego, ale raczej o tym, czym prawie byłem w swoim życiu, kim niemal się stałem. Na początku lat dziewięćdziesiątych byłem w końcowej fazie dorastania i bez wątpienia można mnie było opisać jako złą wpływ. Moi przyjaciele i ja byliśmy osobami najgorszego typu. Rzucaliśmy kamieniami w błąkające się koty i w przejeżdżające samochody, dokuczaliśmy młodszym dzieciom i kradliśmy rowery, tylko po to, aby je zostawić w krzakach lasu, gdy się zmęczyliśmy. Moi rodzice próbowali mnie poprawić, ale prawie nigdy im się to nie udawało, a często łatwiej było im po prostu trzymać mnie z dala od domu. Rzeczywiście byłem niesfornym dzieckiem. Przeklinałem moich rodziców i nauczycieli, rzucałem wyzwania władzom policyjnym i nie czułem współczucia dla nikogo, z wyjątkiem samego siebie. Pewnej nocy, kiedy moi przyjaciele i ja paliliśmy papierosy na podwórku, a jego ojciec poszedł spać, jeden z moich przyjaciół szybko poszedł do garażu i wrócił z starym pistoletem. Wziąłem go, trzymając obiema rękoma, i zacząłem nieostrożnie celować we wszystkie strony, nie martwiąc się o konsekwencje. Powiedział mi, że jego ojciec kupił broń tydzień wcześniej w nielegalnej transakcji, a gdy potwierdził, że jest załadowana, pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, brzmiała: złapmy kogoś. Schowałem pistolet w spodniach i razem z moim przyjacielem poszliśmy na koniec ulicy, gdzie mieszkała starsza pani żyjąca sama. Nie mieliśmy pojęcia, co chcieliśmy jej ukraść, po prostu przyciągała nas łatwość ataku. Cicho przemyciliśmy się z tyłu domu i udało mi się siłą otworzyć drzwi, naciskając na nie swoimi plecami i poruszając klamką. Gdy drzwi się otworzyły, uderzył nas znajomy zapach domu starszej osoby, mój przyjaciel stracił odwagę i uciekł. Po prostu powiedział, rezygnuję i pobiegł. Ja wszedłem do domu, postanowiony nie tylko ukraść, ale także zastraszyć kobietę.
Przeszedłem przez kuchnię i wszedłem do salonu, gdzie starsza pani spała na kanapie. Telewizor był włączony, ale na niskim poziomie głośności. Wycelowałem bronią w jej twarz, ale po chwili, gdy nie otworzyła oczu, poczułem silne rozczarowanie i poszedłem za kanapę. Trzymałem lufę broni kilka centymetrów od jej głowy, a w tej chwili głos w mojej głowie zaczął szeptać: możesz ją zabić. Zrób to. Posiadanie broni w dłoni dawało mi ogromne poczucie władzy. Naprawdę nie zamierzałem jej skrzywdzić, ale teraz, gdy byłem tam, wydawało się to najbardziej logiczną rzeczą do zrobienia. Bez zastanowienia, mój palec nacisnął na spust, ale nic się nie stało, zabezpieczenie było włączone, a spust zablokowany. Nagle ciężar tego, co niemal zrobiłem, mnie przepełnił, a szok mnie ogarnął. Zacząłem drżeć i w impulsie opuściłem broń. Siła, którą czułem, wyparowała, a ja wyszedłem z salonu, przekroczyłem kuchnię i skierowałem się w stronę tylnych drzwi. Kiedy tam dotarłem, zawahałem się, odwróciłem się i zdałem sobie sprawę, że oczy kobiety były otwarte, patrzyła na mnie z łzami w oczach i wyrazem czystego terroru. Horror na jej twarzy natychmiast sprawił, że moje serce się skurczyło. Pobiegłem z powrotem do domu, oddałem pistolet moim rodzicom i wyznałem moją prawie przestępczą działalność. Zadzwonili na policję, a ja przyznałem się do włamania do domu starszej kobiety z bronią. Nie wspomniałem o próbie strzału, ani o moim przyjacielu, ani o pochodzeniu broni. Spędziłem jakiś czas w ośrodku rehabilitacyjnym dla młodzieży za włamanie, ale szczerze mówiąc, okazało się to najlepszą rzeczą, jaka mogła mi się przydarzyć. Nie zapomnę tej nocy. Prawie zniszczyłem siebie i niemal przekroczyłem granicę, która na zawsze zrujnowałaby moje życie. Przeraża mnie myśl o tym, jak blisko byłem. Nigdy więcej nie dotknąłem broni od tamtej pory, na szczęście udało mi się zmienić swój los. Proszę, użyj tego jako przestrogi. Czasami wystarczy błędna myśl w niewłaściwym momencie, a możesz zrujnować swoją przyszłość. Proszę, bądźcie mądrzejsi niż ja byłem. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych zmagałem się z poważnym uzależnieniem od narkotyków. Mieszkałem wtedy w Las Vegas, a po skonsumowaniu całego zapasu kokainy imprezowałem, mdlałem, budziłem się, kradłem samochody, sprzedawałem je, kupowałem jedzenie, a resztę przeznaczałem na swojego dealera, a następnie powtarzałem ten cykl. Pewnej nocy, w lipcu, włamałem się do vanu bez okien, który stał zaparkowany w odosobnionym miejscu obok zniszczonego motelu.
Mój instynkt podpowiadał mi, aby sprawdzić tył, zanim odejdę, ale moja głowa była skupiona na kolejnej dawce, więc nie myślałem. Gdy włączyłem silnik, pojechałem przez godzinę do odosobnionego rejonu pustyni, gdzie miałem znaleźć swojego kontaktu, który oceniłby pojazd, zapłacił mi gotówką i zostawił w najbliższym miejscu. Kiedy zaparkowałem vanę, postanowiłem sprawdzić jego tył. Pomyślałem, że mogły być tam narzędzia czy coś, co mogłem sprzedać za dodatkową gotówkę. Tył vany był zamknięty, co powinno mnie ostrzec, bo gdy złamałem go stopą, usłyszałem przeciągły jęk dobiegający ze środka. Włączyłem telefon komórkowy i poczułem, jak żołądek mi opada. Cztery latynoskie dzieci, dwóch chłopców i dwie dziewczynki, były przywiązane i zakneblowane do brudnych poduszek. Wszystkie płakały i patrzyły na mnie z czystym przerażeniem. Upuściłem łom i cofnąłem się o kilka kroków od vany. Sytuacja była niezwykle poważna, naprawdę alarmująca. Ewidentnie ukradłem vanę porywaczowi lub handlarzowi ludźmi, który musiał mnie szukać. Podjąłem szybką decyzję. Wszedłem do vany i wyjaśniłem dzieciom, w angielskim i w podstawowym hiszpańskim, że nie zamierzam ich skrzywdzić. Odwiązałem je i przeciąłem sznurki przy ich nadgarstkach, ale zostawiłem ich kostki związane, bo nie chciałem ryzykować, że uciekną. Czułem się na przemian chory i obciążony winą, widząc ich stan. Zapach moczu i potu był nieznośny. Pojechałem znów w stronę pustyni, a na pierwszej stacji zatrzymałem się, kupiłem cztery butelki wody i jak najwięcej przekąsek, ile mogłem. Ostrożnie otworzyłem tył vanę i rzuciłem torby do środka. Kiedy znów zamknąłem, udałem się do budki telefonicznej i zadzwoniłem anonimowo na policję. Następnie poszedłem na stację benzynową, gdzie poprosiłem przyjaciela, by po mnie przyjechał. Po tym incydencie poprosiłem przyjaciela, aby kupił bilet autobusowy do Teksasu, gdzie miałem starszego brata, który zgodził się mnie przyjąć. Byłem czysty i w końcu udało mi się zmienić swój kurs. Zdobyłem uczciwą pracę i teraz mam własną rodzinę i dom. Pamiętam ulgę, jaką poczułem, gdy usłyszałem w wiadomościach, że dzieci zostały znalezione i ponownie mogły się spotkać z rodzinami w Meksyku. Czasami życie stawia przed nami takie wyzwania i daje okazję, abyśmy pokazali, kim naprawdę jesteśmy. Lubię myśleć, że te dzieci zrobiły dla mnie tyle, ile ja dla nich. Kiedy byłem mały, mieszkałem w budynku mieszkalnym o niskich dochodach w Baltimore z moją babcią.
Nasz budynek był schronieniem dla dealerów narkotykowych i przestępców, którzy nie wahaliby się cię zabić, jeśli spojrzałbyś na nich w niewłaściwy sposób. Pamiętam budynek z filmu Odkupienie, gdzie każde piętro było zdominowane przez szalonych bandytów, z którymi trzeba się było zmierzyć, aby dotrzeć do szefa na samym szczycie. Tak wyglądało moje życie. Gdyby moja babcia i ja mieli jakiekolwiek inne miejsce, z pewnością byśmy się stamtąd wynieśli. Była jednak starsza i wrażliwa, więc nie mogliśmy po prostu chodzić po ulicach. Niektóre piętra w naszym budynku było wykorzystywane do produkcji narkotyków, inne do dystrybucji. Wiele nocy słyszeliśmy bójki i strzały tuż poniżej nas, a powietrze w schodach zawsze niosło lekki zapach krwi. Często zastanawiałem się, ile ciał mogło zostać zaciągniętych w dół. Czasami podchodzili do mnie kolesie na korytarzu, którzy próbowali zmusić mnie do transportowania narkotyków do innego punktu sprzedaży po drugiej stronie miasta, ale zawsze się sprzeciwiałem. Nie chciałem się w to mieszać, ale często byłem okradany przez rywalizujące gangi, które zabrałyby wszystko, co miałem. Otrzymywałem kilka ciosów, ale przez większość czasu zostawiali mnie w spokoju. To niezwykłe, jak ten styl życia stał się normalny. Widok broni na korytarzach codziennie przestał mnie niepokoić, a słuchanie kłótni blisko domu nie wpływało na mnie. Przytulałem moją babcię, dopóki nie wracał spokój, wiedząc, że drzwi są zamknięte, ale zawsze świadomy, że ich obojętność chroniła nas bardziej niż jakiekolwiek zamki. Pewnego dnia wróciłem ze szkoły i znalazłem drzwi naszego mieszkania otwarte. Wszedłem i zobaczyłem sześciu uzbrojonych mężczyzn, którzy gromadzili się wokół stołu w kuchni. Jeden z nich złapał mnie za szyję i wciągnął do pokoju mojej babci, która płakała w łóżku. Pobiegłem do niej i objąłem ją, kiedy drzwi zamknęły się za nami. Nie wiem, ile czasu tam spędziliśmy, ale wkrótce usłyszeliśmy wybuch strzałów na ulicy. Hałas był ogłuszający, zmuszając nas do położenia się na podłodze z poduszkami przyciśniętymi do uszu, próbując zagłuszyć dźwięk strzałów. Kiedy w końcu nastała cisza, wydawała się prawie tak ogłuszająca jak strzały chwilę wcześniej. Dzwonienie w moich uszach ustąpiło, gdy drzwi pokoju zostały wyważone i wszedł mężczyzna z czarną chustą zakrywającą twarz, przeszukując otoczenie. Nakierował na mnie i na moją babcię broń przez chwilę, po czym wyszedł. Nie miałem odwagi się poruszyć przez prawie pół godziny, aż w końcu postanowiłem sprawdzić kuchnię. Sześciu mężczyzn, którzy siedzieli przy stole, teraz leżało martwych, pokryci krwią i kulami, rozrzuconych po mieszkaniu jak lalki. Chwyciłem rękę mojej babci i wyszliśmy z mieszkania, nie oglądając się za siebie. Policja nigdy nie przyjechała, sąsiad z piętra poniżej zaoferował nam schronienie na noc, a następnego dnia wracaliśmy razem do szkoły, opowiadając naszemu nauczycielowi, co się wydarzyło.
Szkoła w końcu zorganizowała dla nas schronienie. Budynek został zaatakowany i rozebrany wkrótce potem. Nigdy nie wróciliśmy, aby odebrać nasze rzeczy, ale nie obchodziło mnie to, wydawało mi się, że ledwo udało nam się uciec z tego miejsca, więc powrót nie był opcją. W dwa tysiące jedenastym roku, w moje dwudziestej pierwszej urodziny, postanowiłem wyruszyć na samotną wyprawę w kanadyjskie góry. Już wiele razy biwakowałem i wędrowałem, ale nigdy w ten sposób. Chciałem, aby te urodziny były oznaką odwagi, by stawić czoła naturze w pojedynkę. W trzecim dniu dotarłem do swojego celu, starego gospodarstwa skrytego w gęstej roślinności. Odnalazłem to miejsce na Google Earth i byłem podekscytowany, aby je zbadać, zanim wrócę. Mając ze sobą apteczkę pierwszej pomocy, kompas i nóż, zabrałem także rewolwer Smith Wesson, który miał sześć nabojów. Był to skarb z kolekcji mojego ojca, który pożyczył mi go dla ochrony podczas mojej wyprawy. Upewnił się, że dobrze się wyszkoliłem, zanim wyszedłem, a kiedy zbliżałem się do domu, byłem wdzięczny, że to zrobiłem, bo nie byłem pewny, czy to miejsce jest opuszczone. Wszystkie okna na dole były zasłonięte, a na ziemi obok drzwi frontowych powoli kręcił się wyblakły plastikowy bączek. Wszedłem po schodach i, czując się nieco głupio, zapukałem do drzwi. Kiedy nikt nie odpowiedział, zacząłem badać tył domu. Znalazłem stara schodów przeciwpożarowych zwisającą z okna na górze i starą lodówkę leżącą wśród krzaków wokół. Kiedy wróciłem do drzwi, spróbowałem je otworzyć, były zardzewiałe, ale udało mi się je otworzyć obiema rękoma, otwierając drzwi, które zaskrzypiały. Zaraz miałem wejść, gdy poczułem, że ktoś mnie obserwuje. Odwróciłem się i prawie przy linii drzew zobaczyłem mężczyznę z długą, siwą brodą, który mnie wpatrywał. Natychmiast poczułem się głupio i winny, a moja ręka powędrowała do broni. Cześć, czy jesteś właścicielem tego miejsca? Przykro mi, zaraz wyjadę. Przez około dziesięć sekund mężczyzna milczał, tylko mnie obserwując. Nic nie mówiąc, odwrócił się i odszedł. To mnie zaniepokoiło. Nie wiedziałem, co myśleć, a ostatnią rzeczą, którą chciałem zrobić, było opuszczenie domu, wiedząc, że ktoś jest na zewnątrz. Postanowiłem wejść i mocno zablokować drzwi. Następny czas spędziłem w domu na eksploracji, co chwilę zerkając przez okna, czy mężczyzna wraca. Kiedy zaczęła zapadać noc, nadal czułem się niespokojny i niechętny do opuszczenia domu, więc wspiąłem się po długich schodach na poddasze, zamknąłem drzwi i przygotowałem moją lampę naftową. Po lekkiej kolacji trochę pisałem w moim dzienniku, zgasiłem światło i przygotowałem się do snu.
Jednak po chwili usłyszałem skrzypienie na schodach i moje oczy nagle się otworzyły. Spojrzałem w stronę drzwi i dostrzegłem, że kroki się zbliżają. Wyskoczyłem z śpiwora, chwyciłem latarkę i broń, celując w stronę wejścia. Kto tam? Jeśli wchodzę bez zaproszenia, przepraszam, zbiorę swoje rzeczy i wyjdę. Nie otwieraj drzwi, jestem uzbrojony. Kroki nie przestawały się zbliżać. Kiedy znajdowały się po drugiej stronie drzwi, klamka zaczęła się trząść. Liczyłem do pięciu w głowie, ale klamka wciąż się trzęsła. Kiedy drżenie nie ustało, wystrzeliłem dwa razy przez drzwi, celując nisko, w kierunku nóg intruza. Gdy strzały rozległy się, dźwięk nagle ustał, a wszystko stało się ciche. Utrzymując broń w gotowości, powoli ruszyłem w stronę drzwi, odblokowałem je i otworzyłem. Prawie zawału serca dostałem, gdy spostrzegłem, że nikogo tam nie było. Żadnej kropli krwi, żadnego ciała, po prostu nic. Mocno zamknąłem drzwi, znów je zablokowałem i ustawiłem starą, rdzewiejącą krzesło, aby zablokować przejście. W następnych godzinach próbowałem uporządkować myśli, zmrużając oczy na krótkie momenty i budząc się, trzymając broń blisko, aż nastał ranek. Kiedy światło zaczęło świecić na horyzoncie, spakowałem moje rzeczy i wyszedłem przez okno, schodząc po starą drabinie przeciwpożarowej. Ale kiedy miałem około dwadzieścia kroków od domu, spojrzałem za siebie, a przy oknie na poddaszu stał mężczyzna z długą, siwą brodą i patrzył na mnie. Wycelowałem w niego broń, ale nie strzeliłem, to było ostrzeżenie. Następnie pobiegłem w stronę lasu. Dwa lata później, latem dwa tysiące trzynastego roku, wróciłem do tego domu z czwórką przyjaciół i pokazałem im dziury po kulach w drzwiach na poddaszu. Wciąż od czasu do czasu biwakuję, ale zawsze upewniam się, że zabieram ze sobą swoją broń, bo nigdy nie wiadomo, kto może czaić się w cieniu.